Cześć. Zaczynamy koszenie kolejnej uprawy. Jak widać, mamy tutaj samą akację. Czeremcha została spalona. Jest to uprawa po pryskaniu. Tu mamy trochę mniej tej akacji. Tutaj w tym końcu znowu mamy trochę więcej. Tak jak mówiłem, jest to uprawa po pryskaniu. Czeremcha została spalona, prawie znikła całkowicie. Ale później przyszły deszcze, wyskoczyła akacja. Po prostu nie zgrało się to spryskanie w czasie. Czeremcha była prędzej, później wyszła akacja. No i teraz mamy tego efekt. No ale nic nie zrobimy. Trzeba kosić i takie gorsze uprawy. Jest to uprawa tegoroczna. Jest tutaj posadzona sosna. Jest chyba tego tutaj coś ponad dwa hektary. Ale jakoś sobie musimy z tym poradzić.